Siema. Znowu tu jestem. Nie ukrywam, że się bardzo z tego <laughs> powodu cieszę. Sorry, nie umiem kłamać. Tak średnio się z tym czuję. Ale przyznam wam się, że no, mam tutaj szczytny cel, żeby wrócić. Ponieważ drugą opcją w ankiecie, która wygrała u mnie ostatnio na karcie społeczność, to było takie coś, że robimy sobie challenge pod tytułem, że troje dzieci, właściwie to niemowląt, zostaje zabrane przez opiekę społeczną. I ten challenge wydaje mi się o wiele bardziej realny niż z tymi wrogami, co ostatnio próbowałam zrobić. Lecz zapomniałam o takim pewnym małym aspekcie. Takim malutkim, małym aspekcie. Takim tyci, tyci. Że aby mieć trójkę niemowląt na parceli, to muszę mieć bardzo rozwiniętą, dobrze i wspaniale i cudownie relacje między rodzicami tychże dzieci. I tu zaczyna się problem. No ale dobrze, no zobaczmy. <laughs> Czy mi się coś uda, czy mi się nie uda, czy dzisiaj znowu moje próby skończą się fiaskiem, jak w sumie to już jest normalne. To jest chyba normalna część mojej patologicznej rozgrywki w The Sims 1. No, nie nastawiam się, no ewentualnie mogę się miło zdziwić, ale chyba raczej w tej grze się matko. Co? Mało się dziwię. Ewentualnie negatywnie się dziwię. W ogóle się dziwię w to, jaka ta gra jest wspaniała. Ona ma małe towarzystwo. Ej, poczekajcie. Może podreperujmy sobie to towarzystwo. Rozmawiaj o zainteresowaniach. Czemu mam w ogóle jakieś obraź, wymachuj pięściami i tak dalej, jak mamy 94 na 90? Klara, ogarnij dupę, my musimy tutaj troje dziecków sobie zmajstrować, a ty akurat masz fazę na kłócenie się z własnym chłopem. No weź, no. Powiedzcie, że on jest, no on, proszę bardzo, on jest spoko, on ją chce całować, on ją chce w ogóle objąć po przyjacielsku niby, ale o co wam, ale dlaczego, co, bo co, bo kto jest brudny? Serio? Podaję od niego, ona miała taką ikonkę prysznicu, naprawdę? <laughs> Kurde, jak nie prysznic, to towarzystwo im przeszkadza. No przecież ja wam chyba robię interakcje społeczne, więc dlaczego wy narzekacie na towarzystwo? No dlaczego ja mogę tylko <laughs> rozmawiać? My to musimy dzieci robić, no. Ogarnijcie się do jasnej cholery. O co kaman, naprawdę. Mogę dokuczać, obrażać albo rozmawiać z własnym mężem. No i on też nagle teraz nic nie może, może tylko połaskocz zrobić. No weźcie, no. To nie jest śmieszne, to miało być dziecioróbstwo na poziomie 500+, albo co najmniej 1500+. A w tych dzisiejszych realiach polskich to chyba 800 razy 3, nie chce mi się tego nawet liczyć na piechotę. Ale o masakra! Czemu to tak się dzieje? Dlaczego? Simsy! Jak zwykle, jak zawsze. No niesamowite ogólnie. Niesamowite w swej wredności. No i dlaczego ta gra jest taka? No powiedzcie, czemu ta gra jest taka? Czemu, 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 czemu? No dlaczego tylko rozmawiaj, no? Relacje 88 na 90, no do jasnej cholery. Zaraz mnie szlak trafi. Zaraz wywalę grę tą przez okno. Nie żartuję, naprawdę, ja mam takiego hejta na tą grę ostatnio, że ja chyba odinstaluję ją w pieruny. Pocałuj. No proszę, on może wszystko robić z nią. No dlaczego nie chcesz? No dlaczego? No czemu? Co? Chyba się pogięło, laska. Ja jebę, no. Nic nie zrobię w tej grze, absolutnie. W ogóle ktoś tutaj z nich jeszcze pracuje? Aha, nie pracuje. <laughs> Okej. No już? Uspokoiłaś się, księżniczko, jest dobrze? O! No, są progresy tej trudnej relacji. Ale coś tam... O proszę, serduszko im wróciło. Nie ogarniam, o co chodzi. Pocałuj, muśnij wargami jeszcze raz. No pięknie. Pocałuj namiętnie. Ale dlaczego? Ja pierdyle, no. No weźcie, no kurde, dzieci tu trzeba robić, idioci. Ja tylko może pocałować, musnąć wargami nie chcą. No, o, no, no. Ja nie cierpię tej gry. O, i to bardzo dobrze, i spłońcie. Spłońcie zero to. O kurde, no ej, halo, bo tu jest jeden, jedyny telefon. A, możesz zadzwonić po straż pożarną, please? Jesteśmy w drodze, no to fajnie. Poczekaj. O, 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 o! Nie, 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 chłop, nie, kurde. Jak to nic nie można zrobić? Ja chciałam go uratować.
No lol. Nie! Ale dlaczego nie mogę nic zrobić? Nie mogę go uratować? Aha. <laughs> No to ładne. Ładne. Ładne trzy dzieci, troje dzieci zabranych przez opiekę społeczną challenge. No ładne, no fajne. Relaksik. O. O, jak mi przykro. Naprawdę. <laughs> Co ja robię w ogóle? Halo, miałam dzwonić po straż pożarną. Ale dobrze, że mi ten telewizor spłonie, bo mnie wkurza. Nie. Dobra, ukróćmy swoje cierpienia. Git. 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 Po raz pierwszy tak świetnie się czuję grając w Simsy. Git. I teraz sam pies mi będzie popitalał? Really? Mogę tylko psem grać XD. Ty w ogóle, ale schiza, ty. No i co się stanie, jak ten pies będzie głodny? Chociaż Micha już nie dostanie. Micha ma chyba pusto. Pusto ma? Pusto. <laughs> Wstawać, ty! Elden, Klara, wstawajcie, bo tu piesu jest głodny. <laughs> Przez przypadek mi się chyba udało osiągnąć inny challenge, który też był zawarty na mojej karcie społeczność. Mianowicie była propozycja, żeby umrzeć 8 simów sterowanych. No ale cóż, no umrzyłam 2, bo tyle miałam. <laughs> Co to za głupota, ej. Ej, on w ogóle głodu się ten, co on źre? A, on żre jakieś resztki. A, i on ma jeszcze Micha w ogóle, to on może sobie żyć. Fajnie. Fajna gra, fajnie, fajnie, fajnie. Po raz pierwszy The Sims jest takie przyjemne. No, telefon dzwoni, pies odbierz. Nie możesz? No w ogóle mój pies ma pokojówkę. Tak się wozi. Najlepszy pies na świecie. Yeah. No nieźle ogólnie. Damn. Yeah. <laughs> Możesz się bawić z tymi Arystotelesami całymi i tymi trzęsi portkami? Nie? No. Tak, ogólnie no to jest problem taki, że chyba znowu mi nie wyszło. Ale już troszeczkę poświruję pawiana, bo jestem ciekawa, co się stanie, jak piesu nie będzie mógł się najeść. Znaczy domyślam się, nie? W tej optymistycznej wersji wydaje mi się, że on po prostu ucieknie, ale w tej gorszej to chyba mroczny po niego przyjdzie. <laughs> No, nie no, spoko. On chyba teraz płacze, bo jest głodny. Coś tak mi się zdaje, że lamentował bardzo. Kop. O. Chyba szuka czegoś do żrycia, ale chyba coś mu nie wychodzi. No to... Jezu, co to za ambient? Ty, ciekawe, czy Elden albo Klara wyjdą. Nie chcą wyjść. Oni się po prostu chyba spalili z tej żenady. O, Skunks, masz przyjaciela. Skunksu! Skunksu! Nie da rady ze Skunksem. No. Jejku, co on w jakąś agonię popadł? Piesu! Szkoda mi tego pieska. Luna jest naprawdę nieszczęśliwy. Miej na oku potrzeby swojego zwierzaka. Nie pozwól, by czuł się jeszcze wyjątkowo nieszczęśliwy. Zwierzak może pójść sobie w świat. Nie dopuść do tego. No nie. <laughs> Ale depresja. No ja nie mogę nic zrobić z nim, no. Mogę mu kupić w ogóle coś takiego na wynos? W sensie tutaj, stąd? Nie. Nie ma jakichś takich smaczków czy coś. No cóż, no. Dobrze się trzymie ten pies ogólnie. Jeszcze nie uciekł, ale jest na maksa głodny. Mamy problem. On jest bardzo na czerwono. Odsypia, więc tutaj jest jeszcze szansa. Ale chyba jak wstanie to albo... Nie, no jeszcze jest. On nie może z głodu uciec? Co jest w ogóle? <laughs> Ej, lol, w ogóle tu są te rachunki. Ciekawe, czy komornik nam wbije. To jest pies obronny, on powinien w ogóle komornika to wziąć i wygryźć stąd. Nie. Nie! Nie, nie, nie. Nie. Nie wiedziałam. Naprawdę? <laughs> No to fajne, fajne. Fajne, fajne, naprawdę fajne. Fajny, fajny challenge. Przypominam, że ten challenge miał brzmieć, że... Jak ktoś wyszedł? Że troje dzieci zabranych przez opiekę społeczną, a mam troje simów zabranych przez mrocznego kosiarza. No so close. So fucking close. Która to łazi? Klaruś! Mordini! Klaruś! Dobra. To żegnam się z wami. I mogę powiedzieć tylko jedno. Tylko jedna rzecz nasuwa mi się po rozegraniu dzisiejszej rozgrywki w The Sims 1. Nienawidzę tej gry! Nie no, żartuję. Ja tylko jej bardzo, bardzo nie lubię. <laughs> Pa!